Jeszcze jak pan ocenia ten rząd aktualny, Tuska? Dobrze sobie rząd Tuska radzi teraz przez te 2 lata? Zrobił coś dobrze, szczerze, to niezależnie.
No panie, tu, panie, Tusk to przecież był w Brukseli, panie, kasę nabił, emeryturę mu po byku, panie, oj tero, co on tero, tutaj jeszcze to nos tak po prostu co robi?
Zrobił coś dobrze ten rząd?
A robi to, że Niemcom, żeby nos pomału tak.
Dlaczego? Bo dużo osób mówi, że za mało robią. Zgadza się pan z tym? Żeby miał... Bo teraz...
Ten PiS to dużo wprowadził dla dzieci.
Właśnie, co zrobił PiS?
Dał trzynastkę, czternastkę, to ja się nie... Ja na przykład czternastki nie mam, bo mi zabrałem, bo już mam przekroczone trochę, bo robiłem 45 lat, panie, i w rolnictwie, i w firmie, i mnie ogołociły.
Właśnie, powinna być dla wszystkich? I powinna być dla wszystkich, bo to jeden dostaje, drugi nie.
Oczywiście, że dla wszystkich.
Jak ktoś dużo pracował, to jeszcze nie dostaje, to jest 14.
Tak, dla wszystkich. No. Jestem stratny na tym, no.
Czy za PiSu panu się lepiej żyło, podsumowując? Bo to było 800, 13.
Panie, ja to byłem nauczony, panie, ze wsi. Ja tam luksusów nie miałem, a ojciec był w Niemcach 2 lata.
Właśnie, jak...
Panie, to w Niemcach już były poidełka, maszyny były, a u nas były kieroty. Kieroty były w domu.
Czyli u nas jesteśmy zawsze do tyłu.
Cepy były, cepy, panie, były. No.
Jak pan wspomina dzieciństwo? Była bieda w tamtych czasach, w pana dzieciństwie, jak pan miał to 15, powiedzmy, lat, 20, 10.
A, panie. Ludzie gotowały w żeleźniokach, panie, a teraz to nawet taki młody, to nawet nie wie, jak żeleźniok wygląda, panie.
Było coś zjeść teraz w ogóle w tamtych czasach?